A teraz informacja, która ucieszy przyszłych kierowców. W zielonogórskim Wordzie egzamin praktyczny można zdawać na samochodach szkół nauki jazdy. To nowość w skali kraju. Są już pierwsze efekty tego pomysłu, jak się okazuje, bardzo pozytywne.
Wymarzone prawko to dla wielu droga przez mękę. Aby je zdobyć, trzeba zdać egzamin, a ten do najłatwiejszych nie należy.
Egzamin na prawo jazdy zdaję dzisiaj 17. raz. Masakra jakaś.
Co zrobić, aby zdawalność egzaminu poprawić? Zdecydowanie może pomóc sprawdzony samochód, a więc taki, na którym wcześniej szkolili się kandydaci na kierowców, uważa Eugeniusz Kubiś z Zielonogórskiego Ośrodka Szkolenia Kierowców.
Możemy zaoferować naszym kursantom większy komfort. Po prostu możemy zdjąć z nich stres. Chodzi o to, żeby na egzaminie było sprawdzane umiejętność zachowania się w ruchu drogowym, bezpiecznego zachowania, a nie powiedzmy szybkość uczenia się nowego samochodu.
Takie rozwiązanie od razu spodobało się kursantom.
Wiadomo, jesteśmy przyzwyczajeni do tego samochodu, którym jeździmy. No i lepiej jest zdawać na tym, na czym się uczyliśmy jeździć.
Na tym samochodzie, na którym się uczymy jeździć, tak, jest o wiele łatwiej później zdawać egzamin, tak, ponieważ wiemy, jak się tym samochodem jeździ, tak, jak on działa, gdzie są wszystkie przełączniki i inne rzeczy.
Żeby pomysł wcielić w życie, trzeba było dostosować najpierw parametry techniczne aut tak, aby można było na nich zdawać egzamin.
Mamy dwa mikrofony.
Rafał Gajewski, szef Zielonogórskiego Wojewódzkiego Ośrodka Ruchu Drogowego, postanowił dać szkołom szansę.
Z chwilą, kiedy ten pojazd został wyposażony w taki sam system jak nasz, kiedy my możemy ten nośnik tego nagrania do własnych potrzeb tutaj zatrzymać, nie było żadnych przeszkód, samochód odpowiada warunkom technicznym.
Taka sytuacja to precedens w skali kraju. Na razie z oferty WORD-u skorzystał jeden ośrodek szkolenia kierowców. Pierwszy egzamin na tak zwanym kursowym samochodzie już się odbył. Na 7 zdających 6 uzyskało prawo jazdy.
Stres jest i stres jest duży, czy się zdaje na egzaminie szkoły jazdy, czy się zdaje na egzaminie na samochodzie wordowskim, ale ten pierwszy sposób na samochodzie, który już znamy, eliminuje całkowicie problemy z jazdą techniczną i człowiek może skupić się na otoczeniu, może skupić się na przestrzeganiu przepisów.
Jeżeli miałabym w tej chwili chyba zdawać na innym aucie, to nawet bym nie wiedziała, co jest w ogóle w środku. No mimo mojej porażki dałam jednak radę i mam nadzieję, że będzie lepiej następnym razem.
Pomysł chwalą też instruktorzy nauki jazdy.
Jest im o wiele łatwiej, zwłaszcza psychicznie, tak? Ponieważ uczą się na danej marce samochodu.
Znają ten samochód, znają jego uwarunkowania.
Egzaminatorzy z Zielonogórskiego Ośrodka Ruchu Drogowego są przekonani, że dzięki takiemu rozwiązaniu teraz więcej kursantów zaliczy egzamin na prawo jazdy.